Siema, z tej strony Saxu, jakaś MK. Dzisiaj będziemy grali Ultimate Chicken Horse. Gdy zobaczyłem, jakie statystyki on ma po roku, gdy zobaczyłem, że on ma lepsze statystyki po roku ode mnie, to postanowiłem się zabić, więc jesteśmy na torze przeszkód.
Tak, i od razu zginął, jej!
Dobra, teraz
Jesteśmy Ultimate Chicken Horse!
patrz, ja dabuję.
Co? A, idziemy.
Ja dabuję. Ja dabuję. Dobra, skoro...
Jeżeli chcecie kolejny odcinek, to zostawcie 20 łapek.
Dobra, zamknij dupę. Ej, dobra, słuchajcie, jeśli wbijecie 100 lajków w górę, to będzie Minecraft Więzienie sezon trzeci.
<laughs> O Boże. Nie! Ty zły człowieku!
Co ty zrobiłeś? Czemu to tak daleko? Czekaj, ja sobie zmienię pole widzenia. Nie, wszyscy gracze. Lokalni gracze, dobra. Jak pewnie zauważyliście, to zmienił się głos Marcina, co go swędzi wagina.
Dobra, lecę.
Dobra. Oczywiście nagrywam ten film dla fejmu, znaczy, bo lubię mojego przyjaciela. Nie no, a tak serio
Nie!
to lubię mojego przyjaciela. Poza tym mam cel. Chcę, żeby ta seria z Chichena miała 100 odcinków. Pewnie to się uda prędzej czy później, ale co? Jestem nad tobą. Siema.
Siema. Dobra, muszę cię nadgonić.
Ja już na trzecim piętrze jestem.
Zapomniałem wspomnieć, że tą mapę robiliśmy wczoraj.
Tak. Ponieważ nie umiemy grać w tą grę, to postanowiliśmy zrobić tor przeszkód. Ty, bo to dla mnie trochę za łatwe.
No bo... <laughs> Nie, nie, nie rób tego, nie rób tego.
A ja już jestem na ostatnim tym poziomie.
Nie! Dlaczego ty jesteś...
O nie! I zginąłem.
<laughs>
Nie wiem po co to nagrywamy. Lubimy. Jezu, spadłem. Musimy na koniec jeszcze wejść do portalu, chyba że już wlazłeś, bo chcę to widzom pokazać, co tam jest.
Jezu. Dobra, robię to. Ziup. Ziup, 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 ziup.
No.
Dobra, wejdę do portalu, tylko żebym nie zginął.
Na prawo od razu idź, nie tak na maksa na prawo, tylko tak trochę na prawo i przeżyjesz. Bo ja tam już dwa razy wpadłem wczoraj.
Ja jeden. Ziup.
Zapominam o tej pułapce.
Are you dead? Bo słyszałem, jak kark się łamie komuś.
<laughs> Ja nie wytrzymam.
O nie, czekaj, bo taki problem. To gówno. Weź zmień tryb, bo mi te klocki się nie odnowią.
<laughs> O Boże.
Zmień tryb, proszę, i tak ciągle umierasz. Dobra, dzięki. Odnowiły się już.
Czekaj, to ja wezmę ten...
Co?
O, czekaj, ja wezmę, żeby patrzeć. O, dobra, rób to.
Dobra. Jestem przy piłach.
Kibicuję tobie.
W sensie tych cięższych piłach. Co, że jak kibicujesz, że...
No, oddaliłem sobie ekran i patrzę się.
Daj, daj. Aha.
Dawaj to, rób to.
Nie, ja nie dam rady sobie. Ja się boję. A, kurde.
<laughs>
Marcin, chodź tu. <laughs> Ja jestem oczywiście prosem w tą grę.
Nie. No i jeszcze.
Wpadłeś do portalu?
No i chcę przełączyć tryb. Okej. Bum. Ten film będzie trwał z gdzieś 20 minut.
Co mnie zabiło? Drzwi mnie chyba popchnęły.
Bo cię lubią. Kwiatuszek.
Dobra. Najgorsza jest końcówka i to dobrze, bo czemu? Nie wiem. Bo lubię. O, widzę, że Marcin chyba pierwszy raz dojdzie na trzecie piętro.
Jest! Nareszcie!
O dobra. To tak ustawiłem, że to nie może ci zmierzyć, a to szkoda. O, w dupę. Jeden z nas musi się poświęcić.
Musisz się poświęcić.
Nie, zaryzykuję. Gówno, sraka. Czekaj.
<laughs>
A to teraz się nie zmienia i nie wyjdziesz.
Zmieniam się.
<laughs>
A. Nie!
Ja cię zabiję. Nie możesz przejść. You shall not pass. <laughs>
Dobra, ready!
Giń.
Ready!
<laughs> Dobra.
Przejdę to pierwszy.
No coś ci nie idzie. Kurde. Dobra, widzieliście mapę, nie musimy jej przechodzić. Idziemy na inną.
Musimy, cicho! Przejdziemy to.
Po co?
Nie, przejdziemy to.
Nie, po...
Przejdziemy.
Dobra, przejdziemy, masz rację. Czekaj, tylko coś takiego tu zrobię.
Nie! Nie rób tego! Nie wolno! Nie oszukuj! Jestem zamknięty w pokoju.
Wow, wygrałem!
Nie liczy się, musisz przejść normalnie.
Nie.
O.
Dobra. To przechodź se normalnie.
Nie!
Uuu. What? Meta nie działa, jak jesteś w tym trybie. Dobra. Słuchajcie, widzieliście już mapę, pójdziemy zaraz na inną, tylko wysadźmy to na koniec, jak w Minecrafcie się zawsze robiło.
Czekaj.
Dobra, teraz spróbujmy to wygrać. Ej, challenge, wygraj to.
<laughs>
Dobra, ej, dawaj robimy challenge. Spróbujemy to wygrać tak, jak to teraz jest.
To będzie easy.
Dobra. No tak, bo końcówka jest usunięta. No nie, ale to jest ustawione chamsko.
<laughs> O Boże.
To jest jak w Meat Boyu, wszystko przemyślane, żebyś nie mógł se skracać. Nie, nie. Piły!
Wiesz, co ci powiem?
Dobra, wychodź. Powrót do domku na drzewie. Tak, że idziemy na inną mapę.
Nie!
Dobra, słuchaj, mamy tutaj jakąś mapę przez gracza zrobionego. Chodźmy. Czekaj, tryb zmienię. Zmienię tryb na wyzwanie.
Dobra.
Że będziemy na czas jeszcze grali.
Odcinek gdzieś będzie trwał z 40 minut.
Nie, nikt nie będzie tego chciał oglądać.
<laughs>
The Seven Levels. To jest, będzie chyba coś podobnego. Tak, to jest. Ej, to jest podobne. Dobra, zobaczmy. A, bo tu monety trzeba zebrać. O to chodzi. A ja już zginąłem. Tu monety trzeba zebrać, które są na każdym poziomie.
Tylko mam pytanie, jak to kuźwa wygrać? To jest niemożliwe chyba.
Możliwe, z kwiatuszkami jest możliwe, tylko musisz wcześniej uruchomić.
Dobra, czekaj. Ale nie, jak to jest możliwe?
A,
Pierwsze piętro se chyba darujemy, słuchajcie. Jeszcze nikt tego nie wygrał, nawet twórca mapy.
<laughs>
No to jak my mamy to wygrać, jak nikt tego nie wygrał? Halo, what the fuck?
No normalnie, pobijemy rekord.
Polu. Pobijemy rekord świata w levelu, który nikt nie wygrał.
To jest możliwe. Ja zrobię z kwiatuszkami, bo jest łatwy.
Dobra, ja chyba też. Najgorsze jest to, że musisz zaczekać, aż ty też zginiesz. Więc zgiń.
To jest bardzo proste, patrz.
Kusze się wydają też łatwe.
<laughs>
Słuchaj, ja idę na kuszę. Chyba.
Dobra, <clears throat> ja idę na pierwszy, zrobię to.
Kuźwa!
Co? Chciałem zrobić pierwszy i mnie zabiła.
Pierwszy jest najgorszy. Jak na mnie. Dobra, ja idę na kuszę. Kuszę dam radę chyba. Dobra.
<laughs>
No dobra, nie, ja idę jednak na kwiatki, wiesz?
A ja próbowałem.
Ej, możemy zrobić kooperację. Swoim ciałem mogę zasłonić ci kuszę.
Spoko.
Jedną. Kurde.
<laughs>
Co to jest?
O Boże.
Czemu tam pisze rozpacz, jak się zaczyna? Chyba rozpoczynanie miało być, a nie rozpacz. Albo to jest zamierzony...
Uuu, kwiatuszki! Siema.
Dobra, rozwaliłem ci to gówno. Wystarczy, że tam wlecisz.
Up.
Uciekaj! Musisz podskoczyć chyba.
<laughs> Nienawidzę tej mapy.
Dobra, słuchaj, ja chyba kwiatki sobie też daruję.
I idziemy dalej.
Ja idę na piły, tamte duże. Cicho jest ten hokej tam. Dobra, to się wy...
A ja idę jeszcze poziom w górę.
Jak ja miałem tam się zmieścić? Ja jestem zbyt gruby, halo. No nie, to co tam było, to już totalne...
Dobra, musimy chociaż jeden level przejść.
Tak, jeden level. Tak, wytniesz to.
Kanał family friendly.
Mamy family friendly kanał. Dude, stop it.
Mhm.
No ja nie mogę nawet po tej ścianie zasranej wejść.
No bo
Przez tego hokeja.
ściana jest fajna. Dziób, dziób, dziób. Uuu!
Uuu, jak ty to chcesz zrobić? Jak ty masz przez tą czarną dziurę przejść?
Siup.
Co?
<laughs>
Ta gra jest porąbana.
O Boże. Dobra, dawaj ostatni poziom. Dawaj, <laughs> uda ci się!
Nie!
Jesteś ninją. Ninja. To jest proste. Taki Tetris, lecisz.
Tetris!
<laughs>
Jaki Tetris? Halo?
To jest proste, bo patrz, musisz przeskoczyć i żeby o to... Patrz.
To ma chyba mnie popchnąć.
Nie! Ty, no serio, nie czaisz?
A nie, pod dołem mam przejść.
No tak, nie masz tutaj czekać, niech cię wypchnie.
Dobra. A tu monety nie ma. Czemu?
<laughs> No za łatwy poziom. Dobra, teraz musisz skoczyć. Skocz szybko.
Dobra. Jestem gdzieś dalej. Czekaj, i muszę tutaj znowu poczekać.
Skocz. Dobra, pierwszy poziom będzie zaliczony.
Jej. To koniec odcinka.
Nie, to nie jest koniec.
No jak nie?
<laughs> Zobacz tam.
No jak poziom przejdziemy, to...
Ale no wiem, ale patrz. Ale patrz przez siebie, to jeszcze nie jest koniec. Patrz, co musisz przejść.
I co ja mam tu zrobić?
<laughs>
I gadaj, że tu nic nie ma.
Musisz, to jest specjalny poziom, że musisz się zabić.
To ja się wrócić nie mogę.
<laughs> Nie. Nie wrócisz.
Ale ham. Dobra, idziemy na kolejną mapę.
Nie, dawaj, to musimy przejść.
Nie. Idziemy na glitcha.
Dobra, i to będzie...
Liczę na glitcha. Zarąbista seria, polecam.
I to będzie ostateczny poziom, bo nie chcę...
To będzie ostatni poziom, bo więcej nie mamy.
No, <laughs> no, ale poza tym nie będzie też za dużo odcinek trwał.
O, co?
Easy.
Faktycznie. To nie jest takie złe. Tylko co ja mam teraz zrobić?
Wskoczyć tam po monetę.
Słuchajcie, to był bardzo fajny odcinek. Żegnamy, wyłącz nagrywanie.
Pa!